Przy drodze krajowej numer 10 jesteśmy. Na opuszczonej stacji. Zbiorniki tylko się zostały.
A co to jest za wejście? Bo tego to nie było widać.
Tu tak wali tym opałówką, to może ogrzewanie to jakieś było.
Ty, żebyś tam kurwa nie wpadł.
Nie no, no właśnie, no ja tutaj lepiej nie wchodzę. Może tu tam jest jakiś zbiornik. Tu nie byłeś.
Co?
Nie byłeś tu.
No to chyba nie, ale czekałem na latarkę, żeby gdzieś kurwa nie wpadł. No patrz, taką dziurę kurwa.
I pomyśleć, że jeszcze parę lat temu ja tutaj tankowałem. Nie ma już dystrybutorów. Stacja zdewastowana. O, porcelanka. Zobaczmy, co w środku. Co zostało.
Jesteś tam?
Jestem, jestem. Wszystko po kolei tutaj sprawdzam. A nie ma piwnicy?
Z tego, co ja tu chodziłem po dole, to na razie wejścia nie widziałem, bo są same kible. No jest wejście na ten, jest wejście na strych, ale nie ma drabinki, bo ktoś zajebał. A tutaj na tym, co byłem w pierwszym pokoju, co byłem, to jest leżanka ewidentnie zrobiona, wody stoją, jest leżanka zrobiona.
A to ja się wspinam.
Tam dalej jeszcze nie szedłem, bo czekałem na ciebie, bo bym się obstrał, kurwa, kroki. A to były twoje kroki, ale jeszcze jest cała góra do wzięcia.
<laughs> Tu jakiś bar był.
No. Ja nie wiem, czy to już w ogóle słyszałem, czy to tak działa moja psychika, kurwa. Bo z każdej strony jak się coś rusza, to...
Chcesz... Byłeś w tym pomieszczeniu w lewej, tam pełno numerków jest.
No byłem.
Nie chcesz na... <laughs> Nie chcesz na pamiątkę numerku? No takich tabliczek.
A nie. To jest strasznie dużo kibli, nie? A tu nie byłem. O. Może jakieś kurwa, żeby ludzie jakieś kurwa zwłok nie znaleźli. <laughs>
Nie no, chyba nie będzie tak źle. Stacja skończyła tak jak większość stacji prywatnych w naszych czasach. Tu gaz był. Tam lodówki. Ty może jakieś piwo znajdę. Chcesz myszkę do komputera?
Nie. Ty, ja tu coś chodź na chwilę, to wiesz?
No już, bo tutaj patrzę. Ale pełno szkła. Ozdoby na choinkę.
Co?
Ozdoby na choinkę.
Nie.
Pełno paragonów.
Tak to ja sobie nie nagram.
No zobaczcie. Nikt tego nie zutylizował jeszcze.
Co?
Nikt nie zutylizował paragonów. Wszystko tam w rolkach leży. Już tylko zobaczę, co tu jest. A może piwnicę znajdę jeszcze.
Nie ma tam nic. Tu są same kible. No.
Jak to nie ma światła?
Ale jest prysznic. W tym jeszcze kurwa.
Nie, bo trochę ciemno mi się tu zrobiło. Patrz, znalazłem pełną wodę. To jeszcze nie otwierana. No zobacz.
Nie dziękuję.
O, nasi tu byli.
No i dobra, tak jak mówiłem, wracamy do góry. Zgarnąłem sąsiada, bo stary troszeczkę cykałem, nie?
Tu jeszcze jest wykładzina.
<laughs>
Drzwiczki od pralki.
Kolejny pokój, ale pusty.
Ale tu to nie jest tak tragicznie, <laughs> tylko że na górę to... O. Ja bym zaryzykował, tylko bym musiał coś mieć, jakieś krzesło czy co.
Tu były ewidentnie pokoje. No coś się wymyśli zaraz. Zobaczymy, tak. Nie wyskoczył. Tu to byłem. Tu jest jedna leżanka, jest jakaś słabiutka. Jakiś amator, a tam z boku jest normalnie, kurwa, łóżko, gościu ma, kurwa, kalendarz człowieku i ktoś jakby coś pisał, kurwa. <clears throat> Flacha wódki leży.
No to może być ciekawe.
Bo ja mam wrażenie, że jakoś usłyszałem w ogóle, naprawdę, kurwa, wcześniej.
<laughs> Kwiatki ktoś postawił.
No właśnie. No to jeszcze.
Co, o ten pokój ci chodziło?
No taki kurwa dziwny. Jakieś zeszyty, tu patrz, Instagramy. <laughs>
A ktoś tu był, to weź podtrzymaj. Że ktoś tu będzie.
Nie.
Nie, to nie jest takie podnoszone.
Chyba nie. Albo tutaj. Nie. Nie. Tak więc afera pokojowa rozwiązana. Nikogo tutaj nie zostawił. Jedyne mnie tu dziwi to, komu chciało te opony się przydaszczyć. Kolejna łazienka. Łazienek tu jest naprawdę dużo.
Ale że z tej strony tych okien nie pokradli.
No nie poprawi okien. Nawet się drzwi jeszcze ostały.
Gdzie jeszcze nie byliśmy? Zaraz podejdę.
O, selfie mogę sobie zrobić. <laughs>
A zdjęcia robię ja. Telefon.
Poczekaj, muszę zobaczyć, czy pod choinką nie ma prezentu.
KJH. Dobra, ja z tego obiektu mam tyle i więcej nie potrzebuję.
Kurwa, nic nie dostałem. Nie no, ja potrzebuję strych.
Więcej tu nic nie ma.
<laughs> No, na pewno, kurwa, tego strychu nie odpuszczę.
Ale nie masz tam czym wejść. Kibel, ale bez kibla nie da rady chyba samego.
Zamknę, bo przeciąg będzie. Kto, kurwa, w pokoju kibel <laughs> stawia? Dobra, wszystko obejrzane.
Co?
Wszystko obejrzane i teraz będzie akcja.
Ja ci powiem, że tam to chyba nic u góry nie będzie. Jest plan taki, aby po oponach wejść do góry na ten strych.
To i tak dla mnie za wysoko tam, żeby coś złapać.
Też tak sądzę. Może być ciężka sprawa.
Nie no. Nie da rady. No, witajcie z powrotem. Jesteśmy przy trasie numer 62. Płock Wyszogród. Znaleźliśmy tutaj następną opuszczoną stację. Już nieźle zarośniętą. Poprzednia też nie była jakaś super tam <laughs> zadbana. Zobaczymy najpierw wokół tego.
No ładnie, jeszcze tu się drzwi ostało, ale w środku już jest tragedia. O! To ja muszę mieć w mojej opcji tego.
Bajorko znowu.
Jak to? Wideoblog. Który ja bym chciał? Ten? Nie. A w sumie ten bym chciał. Muszę złapać.
Właśnie takich drzwi mi potrzeba. Halo? Można gazu za 20 zł? No chodź, idziemy na hamburgera. Pyszne domowe obiadki.
Papiery jeszcze zostały,
Zawsze chciałeś mieć urbex z dokumentami.
Już wypuszczone.
No to ja poproszę kotleta schabowego z ziemniakami gotowanymi i kapustą zasmażaną. 14 zł.
To będzie latarka potrzebna.
Chcesz latarkę? To ja sobie lampkę zamontuję.
No przydałaby się jakaś latarka.
Nie wiem, czy mi coś to da. Nic nie widać. Wielki test lampki. Zainwestowaliśmy trochę w oświetlenie. Trochę lepiej niż ostatnio. Także coś widać, co nieco widać. Co, nie ma piwnicy?
<laughs> Tutaj chyba kręcili lśnienie. Ludzie są pojebani. Kto normalny trzyma gips w zamrażalniku?
Wszystkie faktury za pomidory i wszystko ten, co zostało. Jeszcze jakie ceny? 10 sztuk, bieżąca cena 2,40.
Tylko uważaj, Borodo. <laughs>
No, no. A właśnie, czekaj, a który rok? Płońska.
14.
14. Szczoch od jakiegoś kierowcy. <laughs> Najładniejszy pokój, jaki mi się najbardziej podoba, to jest z tamtej strony.
Kolejne faktury. Proszę nie hałasować. Cisza nocna.
No. Ja sobie mówię. A, telefon. O właśnie.
Halo? Do ciebie.
Dobra. Kolejna łazienka. Ale nie mogło zrobić klocka w rogu. Górę została.
Co tu jest? Klimatyzacja. Coś ciekawego?
Co?
Coś ciekawego?
Chyba że nie. Wszystko zdemolowane. Teraz tak, wejście do góry jest z dwóch stron. Jest z tamtej i z tamtej.
Jeszcze dołu nie obejrzałem.
Co?
Jeszcze całego dołu nie obejrzałem.
Nie, ja wiem, tylko mówię, nie?
Aha, tu jest wejście teraz
Tutaj kasa była.
Co?
Tu była kasa. Z ladą drewnianą w tym.
Pewnie tak. No możliwe.
No nie pewnie tak, tylko tak. Bo ja tu płaciłem jeszcze.
Aha.
Tak. Chcesz kupić okno?
Nie.
W dobrym stanie? Kurde, zamknięte. Nie da rady przejść.
Czyli rozwalili oficjalnie. Dobra, na dole piwnicy nie ma.
No to u ciebie myślałem, że na Anioł Pański dzwony biją.
O kurwa. Tu było jakieś biuro.
Widzę, ktoś próbował już chyba wchodzić.
Pokoje generalnie. Ale widzę stąd jest też jest taki drewniany już.
Dywan z paragonu.
No. Miejscówka ciekawa. Ciekawa.
Dosyć ciekawy kolor ściany.
Co?
Kto robi motel?
Nie rozumiem?
<clears throat> Kto robi motel i tak maluje ściany na taki kolor?
No jakieś to były może pokoje miłości, nie?
O, przepraszam panią, nie zauważyłem, że się pani kąpie. Już zamykam. Jakaś baba w kiblu.
No.
Tu już byli? Czy to są schody jeszcze jedne?
To są te schody na dół tej drugiej strony.
A, tu nie byli.
Klawiatura rozwalona. Kurde, jakie to jest duże. Tak, to jest ale tak. Tak. To w ogóle nigdy nie było zrobione chyba.
Albo jeden czyścili dopiero, resztę zostawili. No co oni chcieli tu osiągnąć? Czy oni dopiero tutaj zakładają to ogrzewanie, czy co? Dobra, w tym odcinku to już wszystko. My się żegnamy. Pozdrawiamy. Chcesz coś na koniec dodać?
Co?
Chcesz dodać coś na koniec?
Nara.
Nara.